Cześć, witajcie wszyscy. Czasem zdarza się tak, że życie zaskakuje. A więc jestem sobie w jakimś, w jakiejś miejscowości. Pośrodku pól. Widzicie, tu ktoś coś skosił przede mną. Tam dalej łąki, lasy i tak dalej. <laughs> Tam jest kolejne jakieś pole, widzę. I tak. A teraz chwila skupienia. Tutaj kolejne łąki, lasy. A tutaj nie ma ani łąk, ani lasów. Masakra.
Dzisiaj zwiedzam miejsce spoczynku wycofanych z użytku samolotów. Wyjątkowo nie mogę Wam opowiedzieć o tym obiekcie, ponieważ bardzo szybko mógłbym zdradzić jego lokalizację i narazić go na wizyty złodziei, co miało już kiedyś miejsce. Tyle tytułem wstępu, usiądźcie wygodnie i zwiedzajmy.
Nie będę teraz nic mówił, bo delektuję się chwilą.
Ten czarny samolot to P Z L T S jedenaście Iskra, czyli pierwszy polski samolot napędzany silnikiem odrzutowym. Była to maszyna szkolno-treningowa produkowana przez zakłady W S K P Z L Mielec. Iskra osiągała prędkość siedmiuset dwudziestu kilometrów na godzinę, a produkowano ją w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem.
Nigdy jeszcze nie byłem tak blisko myśliwca.
Ten tutaj to mig dwadzieścia trzy. Jest to radziecki samolot odrzutowy przeznaczony do zwalczania celów powietrznych, a w wersjach pochodnych także naziemnych. Produkowano go w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć. Osiągał prędkość maksymalną dwa tysiące czterysta czterdzieści sześć kilometrów na godzinę. W polskiej armii służył do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego.
<clears throat> Mam przyspieszone bicie serca. Przed wylotem wyjąć zabezpieczenie. Napinanie. Tutaj nie wiem, co jest napisane. Tam jest jeszcze przed wylotem sprawdź zazębienie dźwigni elektromagnesu. Niesłychane. O panie, jaka krowa tam stoi. Więc cztery myśliwce i jeden pasażerski. To jest ten moment, kiedy zastanawiam się, czy właściciel jest na miejscu, to by mi otworzył kabinę. W zasadzie to podejdę i się zapytam nawet tam do budki. To znaczy, bo nie wiem, czy jest właściciel, ale teren jest otwarty. Ten tak wygląda, jakby nie do końca się podwozie otworzyło w ogóle, czy coś. A może jednak się otworzyło? No tak, bo to są różne samoloty. To ten chyba jest mig dwadzieścia trzy, a to są migi dwadzieścia jeden chyba. Silnika nie ma. No ale w sumie to się nie dziwię, <laughs> że nie ma silnika. Silnik z takiej maszyny to jest, to jest tyle złomu, że na pewno ktoś to wyjął i przerzucił gdzie indziej. Tutaj to samo.
To tak trochę wygląda jak lotnisko. Może to jest lotnisko.
Tutaj obok siebie stoją dwa myśliwce odrzutowe mig dwadzieścia jeden. Są to maszyny konstrukcji radzieckiej. Osiągały prędkość maksymalną dwa tysiące sto trzydzieści kilometrów na godzinę. Produkowano je w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem. W polskiej armii były podstawowymi myśliwcami przez ponad cztery dekady. Ostatnie egzemplarze wycofano ze służby dopiero w roku dwa tysiące czwartym.
No bo tu są mrówki. Agregaty silnika i instalacji hydraulicznej. Ja jak zawsze w krótkich spodenkach śmigam. Później mnie pokrzewy pogryzą. Agregaty silnika, zawór bezpieczeństwa zbiornika podwieszanego. Przy rozłączaniu instalacji hydraulicznej chronić R T S od zanieczyszczeń olejem A M G. Gość co mnie wystraszył w ogóle. Albo wiatr wieje i mu się, e, i mu się ster wychyla. Zaraz niech przestanie wiać, to ster wróci na swoje miejsce. No dobra, nie będę czekał na to. Chyba nie prędko stanie. Gdzie jest no wirnik jakiś w każdym razie. Nawet dwa. O. Teraz się w drugą stronę wychylił. Może tam ktoś będzie w tej budce.
Teraz podchodzę do drugiego miga dwadzieścia trzy, a o nim wam już opowiadałem.
Ale masakra. Tam jeszcze jakaś instalacja jest na dole. Wiadomo, nie wszystko jest powydzierane.
Masakra. To są wloty powietrza. Yy, na tyle, na ile mi się wydaje.
Ten największy samolot to Ił osiemnaście, czterosilnikowy, turbośmigłowy samolot pasażerski średniego zasięgu. Posiadał, zależnie od wersji, sto do stu dwudziestu miejsc dla pasażerów. Produkowano go w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć. Osiągał prędkość sześćset pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. W Polsce Ił osiemnaście używany był do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku.
Schodki do dostawiania do, do tego samolotu, żeby można było na niego wejść w ogóle. Też jakieś takie widzę. E, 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 no, stare, po prostu nazwijmy je stare, zdezelowane. Ale maszyna. <laughs> S A S, S A S. W sumie nie wiadomo, co to jest za firma, przynajmniej ja nie wiem. Tutaj było jedno z wejść do tego samolotu. Masakra. To znaczy tak, nie chcę wchodzić na te pojazdy, bo to jest czyjeś niby, nie? Chyba mu się, chyba mu ogon odpada. Ten pionowy statecznik. Bo jest taką liną przymocowany tutaj. Chyba po prostu odpadał. I żeby nie odpadł do końca, to go przypięto takimi linami transportowymi. No i oczywiście tutaj wspornik jeszcze, bo, bo się przewraca tak troszkę. Widzicie, przednie koła ma podniesione. Ale miejsce. Dobra, pasowałoby zajrzeć do kabin tych samolotów. E, oczywiście nie będę się wspinał, bo to chyba należy do kogoś, żeby tutaj zajrzeć. Tyle co mogę to tutaj. Tak troszeczkę. Te są takie przyciemniane, ale wychylę wam kamerę, żebyście widzieli. Tak więc będziecie widzieli więcej niż ja.
Jeszcze tak się popatrzymy, zobaczymy, kto pierwszy wydyga. Popatrzymy się na siebie prosto sobie w twarz. Dobra, tyle. Bo on tu będzie dłużej stał, ja mam trochę mniej czasu. Tak jeszcze jestem przy tym jednym samolocie i sobie zaglądam do środka. I chciałem wam przedstawić obecnego właściciela tego statku powietrznego. Ten ziomek tutaj. Taki pajączek chyba widzicie. On ma jedną łapkę wystawioną, dlatego że nie wiem, czy to będzie widać, ale zrobię zdjęcie, wstawię jeszcze, to może będzie widać lepiej. On tą łapą trzyma pajęczynę i jak coś wpadnie w pajęczynę, to dzięki trzymaniu ją tą łapką on czuje, że ta pajęczyna wibruje i wie, że musi pójść po zdobycz. O, przywitał się. Chyba obejrzane i pozwiedzane. No to na razie.